Widzowie, witam was serdecznie. Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku, czyli Restaurant Tycon 2. Wyszła pierwsza, druga i trzecia. <coughs> Przepraszam. Więc po prostu nagrywam drugą, a jeśli chcecie pierwszą część i trzecią, to napiszcie w komentarzach, którą część następną nagrać. I wiecie, takie tam. Nie przedłużając, zaczynajmy. Dobra, wchodzimy do gierki. Odbieramy oczywiście 100 zł. Nie chcę tego, bo chcę koło. Okej. Nie chcę, bo chcę koło. Okej. Dobra, jak swoją nazwę nazwać? Pod chmurką. Nie wiem, jak się pisze, bo mi się nie chce pisać zawsze.
Jezu, Drafek nie jesteś skill. Drafek próbuje, nie?
Pod...
Robi sam wygrać. Nie?
Chyba to się tak pisze. Możecie mnie poprawiać w komentarzach, bo no wiecie. Pod chmurką chcę mieć. Pod... N, U, R, K. O, ja już zapomniałam, gdzie wszystko jest. Pod chmurką. Dobra, takie będzie coś. Nie wiem, takie coś. Takie coś. Możecie napisać w komentarzach. O, czekajcie, czekajcie. To mnie nie zaimponowało, ale to będzie mega mocne. Bo tamci też mają mega ładną tą. Więc trochę zgapiamy, patrzcie. Mikrofon! Dobra, ja nie będę używać mikrofonu. Dobra, wybrałam sobie takie coś. Dobra, musiałam sobie... Dobra. Jesteśmy. Pod chmurką. Takie gówno wybrałam. Ej, gwiazdek. Ja jestem Pani Gwiazda, widzicie? To jestem ja ta pierwsza. Pani Gwiazda 1. No. Dobra. O, dzień dobry, dzień dobry pani Uszoluszek. Dobra, wy para, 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 brzydka para, to wy tutaj idźcie. Potem chyba to będziemy powiększać. Nie wiem, jak się w ogóle powiększa, nie? Ja nie kłamię, ale serio, nie wiem, jak się powiększa. Oni tu zrobili takie wielkie... Jak nie wiem co, dobra. Dobra. Ja... Nie, dobra. Ta restauracja będzie na... No dobra, to dajcie mi te zamówienia. W ogóle idę sobie pierwszego piekarza kupić za 200 zł. I kelner za 200 też zyka.
Wiesz dobrze, że... No, czemu te wiadomości tak przychodzą? Dobra, chodź, kucharz. Szef kuchni będziesz. Dobra, bierzemy sobie jedną karteczkę. Smażymy sobie na patelni. Znając twoje życie. Ale fajnie, bo teraz sobie kupiłam, a tak to wszystko. Musi być to, musi być to. No, kiedyś w to gram. Dobra, kroisz sobie owocki. Nie wiem, co dalej. I masz gotowe, dobra? Halo, ty głupi jesteś! Dobra, smażymy. Myślę, że zaczaisz to. Po 20 minutach. Kroimy pomidorki i jest. Dobra, bierzemy. Cyk. Kończ. Tak. Robimy pyk i ostatnie. Cyk, lyk. Będę musiała przecież tylko nakarmić. Dobra, potem będziemy sobie ustawiać wszystko i robić to jakby po swojemu. I kroimy, wiesz. I jeszcze jedno nam brakuje. Dobra. Dobra, państwa za chwilę zjedzą, to teraz możemy zrobić postacie. Dziękuję i nie do zobaczenia. <laughs> Dobra, do zobaczenia, dobrze. My potem będziemy mieć mega wielkie. Ej, ja się nie mogę doczekać. Bo to chyba będą po częściach, bo to chyba całego, chyba pół godziny bym to zrobiła. Dobra, idziemy teraz sobie robić... Nie, oni zaraz skończą żreć, czyli jeść. Dobra, a my sobie tutaj jakby inaczej porobimy, bo te kwiatki, jak to ładnie wygląda, nie wygląda to ładnie, ale potem po prostu się zajmiemy, jak będziemy mieć trochę pieniędzy. Dobra, stary, wiesz już jak to się robi? Cyk, dajesz to. I potem jak on będzie sam gotować, to potem kupimy sobie kolejnego za 500 zk i będzie gitesso. Dobra, u mnie już piekarz, piec, więc jest dobrze. Będę mieć spokój od rania. Nie gorzej, bo trzeba potem pieniądze zbierać. Dobra. Jak tutaj, to zamknijmy ten sklep na razie. A gdzie się zamyka sklep? Tak? Ej, no właśnie, gdzie się, bo ja zapomniałam chyba, widzowie. Wy też możecie śmiało nazwać. O, zamknięte, zamknięte. Zamknięta restauracja. Restauracja już jest zamknięta. Nie no, na spokojnie wy sobie zjedzcie. O, co to jest? Dobra, ja teraz będę dekorować. Będziemy naszych tych kelner.
Dostosujmy go. Dobra, damy sobie to tu. Szef kelnerów. Dobra, kolor ubrania będzie... A może różowa to będzie restauracja. Możecie napisać w komentarzach, jaka ta restauracja będzie mogła być. Na razie dam na swój, a potem będę mogła to sobie zmienić wszystkie kolory. Po tyle, ile najwięcej lajków będziemy mieć pod tym filmikiem, na jaki kolor mam zrobić całą restaurację, ten wygrywa. Ale dam sobie na razie chyba biały. Biały chyba. Albo różowy, dobra. To na razie będzie różowa restauracja. Potem wy będziecie mogli sobie na przykład, no. Tylko ja nie chcę mieć tego czegoś, bo nie widzę. Chata, dobra, one nic nie będą mieć. Chyba że będą mieć szczury na głowach. Dobra, damy sobie takie coś. Te włosy. Skóra jest, twarz. Ale czemu te mamy? Nie widzę tego. Dobra, to jest do szefa kuchni. Dobra, to będą takie kelnery, ale jak to się zdejmowało? Przecież to się dało zdjąć. Przecież sami potwierdzicie chyba. Nie? Ej, to się serio dało. Ej, to ja chcę mieć bez tego. Dobra, on się będzie nazywać Tyler. Nie, jakiś Kuba. Kuba. To Jakub. Dobra, jest Jakub. Ej. Ok. Nie. Ale szkoda, bo ej, jak tutaj... Dajcie mi... I tak to będzie. Zapisz kostium. I Jakub, bo to jest Kuba. Dobra, jest dobra. Teraz kucharza robimy. Szef kuchni. Szef kuchni. Jakby miał... Adam, Adam, Adam.
Adam gotuje pyszny obiad. Szef kuchni. Wiem, mogą być błędy, możecie mnie jak chcecie poprawiać. Bez tego, bo to tak brzydko wygląda jak dla mnie z tym. Szef kuchni będzie mieć takie coś, tylko <laughs> różowe. To był ten ciemny chyba, nie? Czekaj. Tak, to był ten ciemny. Włosy inne, choć w sumie te ci pasowały coś. Coś niedawno to ci to pasowały coś te. A skóra, włosy, te włosy ci pasowały. Dobra. Ty nie będziesz mieć tego. O mój Boże, o mój czas. Okej. Może trochę inną włosy ci damy. O. Tylko inna twarz, bo to jest... Chcę inną twarz. Potem będą inne dziewczyny też, więc no, jeśli będziecie chcieli. Szef kuchni. Szef kuchni Adam. Szef kuchni Adam, dobra. Cyk, cyk. To na razie będą takie moje postacie dwaj. Kelner jest najładniejszy. Cofnij, dobra. I pokaż. Ej, ładnie to nawet wygląda z ladą, jak dla mnie. Seven. Dobra. Napiszcie w komentarzach, co mam wybrać stąd. Wybierzemy. Choć picie mogłam wybrać. Damy sobie 6 gwiazdek ktoś mi dał. 0,6% mi ktoś dał gwiazdki, kumacie? Gwiazdeczko, świeć, gwiazdeczko mała, świeć. Dobra, zamykamy restaurację i robimy ją całą na różowo. Wybrałam taki kolor, bo nie wiem dlaczego nawet wybrałam taki kolor, ale... Malowanie trzeba nacisnąć i T czy T? T. Nie wiem, co zrobiłam, ale okej. Czy jakiś typo mi weszedł? I szkoda, że oni teraz to tak jakby zrobili.
Co to jest? Nie o to mi chodzi. Mi o te słupy chodzą. Na początek te słupki sobie przemalujemy. Ale żeby was tak jakby nie zanudzać, będzie po prostu wszystko już widać, jak to skończę. Ej, widzowie, ja nie wiem, coś zrobiłam. Ja byłam tu i nagle wszystkie mi wyszły. Wszystkie. Dobra, ej, w sumie to dobrze, że wszystkie, nie? Tylko na jaki kolor? Te oto piękne słupki daję. Chyba na ten jasny zaj. Ten jasny taki. Pod chmurką to by mógłby być niebieska restauracja, ale okej. Już trudno, no. Już wybraliśmy pod chmurką, ale różowa restauracja nie będzie taka ładna już. Bo nie chcecie, jak to będzie wyglądać. Edytu? Ale najgorzej, bo wcześniej, widzowie, chyba wy też widzieliście to, jak to jeszcze w ogóle graliście kiedyś, bo to wyszło. Że naciskałeś na to na przykład i że to od razu ci mogłeś i nie musiałeś tego, o, teraz jak ja patrz. No, przemaluj mi to. Że cyk i cyk. I że na przykład teraz ten robię. A tak to teraz muszę cyk, cyk. Wiem, trochę ciężkie to jest, ale nie przedłużając, serio, was tutaj nie będę tak jakby przynudzać i no, wiecie, po prostu widzimy się. Gdy to skończę. Tak wygląda na zewnątrz, a tak w środku te drzwi mi się mega podobają. Wiem, tak, ale tu jeszcze pozmieniamy. Ale to już przy otwartym sklepie, żebym pozarabiała trochę money, money. Dobra, otwieramy sklep. Ej, ładne. Jak dla mnie to ładne. Jak wam się podoba, to też możecie napisać w komentarzach. Dobra, my idziemy do najlepszych stolików. Dobra, to potem się tym załatwimy, a no, najwyżej no. Bo mamy bogaty. Dzień dobry. O, i jak nie zauważyliście, to zrobiłam sobie chyba nowego skinka. Mhm.
Dobra, dawaj cztery jedzenia masz. No mnie ty... A, ty gotujesz, dobra, gotujesz, dobra. Dobra, jak oni tutaj sobie zamówiłem, to stoliki też będą oczywiście różowe, tylko takie chyba jaśniejsze. Dobra, jo! I właśnie o to mi zawsze chodziło. Ściany inne. Dobra, to teraz jest teraz ryzyko. Dobra. No ale nie, no jak to nie ma podłogi? No nie gadaj, że teraz nie będę mieć. Mam bugi chyba. Ja serio mam jakieś bugi. Pomocy, no. Ja nie chcę mieć takich bug. Ej, widzowie, jesteście? Jest. Dobra, jesteście, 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 jesteście. Dobra, to jest dobre, jak jesteście. Dobra, odbieraliśmy wszystko. Jak to? Taki nudny. Ej, to mi się trochę nie spodobało, ale podłogę usunęłam. Podłogę potrzebuję. Czyli już wiem, o co chodzi. Cyk i sobie zaznaczamy. Rozumiecie chyba, nie? I wiecie, o co mi chodzi? Patrzcie, i sobie wypełniamy. Sobie podłogę wypełnimy chociaż. Ale ej, chociaż się nauczyłam, jak się robi podłogi, nie? A jeśli wy wiedzieliście, jak się robi podłogi, to dajcie łapkę w górę, bo ja nie wiedziałam. Po prostu naciągam sobie tą linkę.
Dobra, to trochę będzie pomotane. Dobra, to trochę będzie długie, więc widzimy się. Widzowie. Widzowie. To jest istny cud, choć tu jest Nic nie było, dobra, mamy gotowe i zbieramy pieniądze, bo mało co zarobiłam. Serio, widzowie. Kolejny dzień. Dalej. Dobra, ty przyszłeś pan z dzieckiem, dobra, to komu tu dać by pan... Czy wy I myślałam, że wy przechodzicie przez ścianę. Dobra, musimy przemalować krzesło jak najbardziej. Co się dzieje z tym biednym? Ja jestem ciekawa, co się dzieje z tym krzesłem. Czy mnie to martwi? Ale no cóż, dobra. Za niedługo musimy zbierać na kolejnego kucharza, bo nic nie było. Aha, czyli teraz już nie wieje, dobra. No czemu to... Ej, to jest dziwne, czemu to mi się nie maluje? Sorki, ale musiałam to zrobić. O, i jak od razu przesunęłam, ideolo. Tylko teraz mam więcej krzeseł. I jeszcze podwórkiem się trzeba zająć i kuchnią. I dachem, i podłogami. Za dużo pracy. I kolejny dzień. Dalej. Tak wygląda mój sklepik. Tak się prezentuje z zewnątrz. A teraz do środka wchodzimy. Pod chmurką.
Ładnie, nie? O Boże, to dajcie go na dwór. Ale ładnie to wygląda. Mega. Mhm. Dobra, mamy gościa. Naszego solicjanta, który usiadł na brzydkim krześle. Dobra, daj, dobra. Dwa zamówienia. Ile mamy? Mamy za niedługo 500, a ja potrzebuję... Ej, oni są praktycznie... Dobra, jak póki mamy tutaj widzowie, to wiemy chyba, co już zrobić. Wiecie co, pójdziemy sobie posprawdzać, jakie mamy ten i pooceniam, bo ja lubię oceniać, więc jak coś, jakby chcielibyście. Kupiłam. Dobra, teleporting potrzebuję. Ja już zapomniałam pomału, gdzie się wszystko robi normalnie. O, i przepraszam. A, zapomniałam. No, dobra. Dajemy sobie Restaurant 6-7. Okej, ja już się boję, na jaki to kolor będzie. Ej, dobra, fajny, fajny, fajny. 4 gwiazdki. Ładny, dwupiętrowe. Dobra. Wchodzimy. Też bym mogła mieć taką restaurację, bo to akurat jest ta restauracja i oni to tak rozwiększają. Dobra, tu jest taki wielorodzinny. My też potem będziemy mieć takich sosach. I takie coś, tylko coś innego. Dobra, tu jest kuchnia. Ładnie, ładnie, ładnie. Room tour robimy, room tour. Drugie pięterko. Tu jest to 6-7, rozumiem, dobra. Na spokojnie, ludzie, to u mnie jest dziewczyna na wózku inwalidzkim. Nie, bo po prostu jak coś to nie, że obrzedzam, tylko nigdy nie widziałam osoby na inwalidzkim w tej grze. Dobra. Po prostu sam sobie nie, bo musiałam, bo u mnie to jest normalnie, nie? Dobra. Gargania. Widać, że ścieki. Który wygląda jak ścieki, ale dobra, wchodzimy, bo to jest ponoć 5 gwiazdek ma prawie. No i tak zasługę. Ja mam mega fajnie, ładnie tutaj, mega ładnie, mega ładnie. Ja nie żartuję. Oni kartą nawet u niego płacą. I mega ślicznie to wygląda.
Mega, dobra, zasługuję. Choć się nawet nie porozglądałam. Idziemy do swojego tego domku, który jest od tu i nasze furkę. I nasz dom. Dobra. Ja się zawsze z kelnerami. To będzie pierwszy ja. Dobra, widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika i wpadajcie na part 2. Pa! I odcinek wam się spodobał, to napiszcie łapkę w górę i subika i razem z dzwoneczkiem, żebyście byli z wszystkimi odcinkami czy z shortami na bieżąco. Pa! I możecie napisać jaką kolor mam tej restauracji dać. I jaką nazwę. I jaki kolor. Pa!